Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was na długo wyczekiwany film, ponieważ jeżeli uważnie mnie śledzicie, to wiecie, że miałem w planach nagrać taki film z porównaniem dwóch Bentleyów For Men Absolute, dlatego że po pierwsze mój pierwszy zapach For Men Absolute już się praktycznie wykończył, po drugie bardzo długa była przerwa w dostawach tego zapachu, zapach jest już, można powiedzieć, wycofany i gdzieś tam jeszcze jakieś pojedyncze resztki sklepy online sprzedają. Ja chciałem zakupić ten zapach, żeby też przy okazji sprawdzić, jak to się ma z tą ceną i jakością tego zapachu, ponieważ kiedyś, jeszcze wtedy, kiedy nie były tak mocno popularne sklepy online, zapach ten kosztował w granicach pięciuset złotych. Natomiast od dłuższego czasu kiedyś obserwowałem, że ten zapach jest po pierwsze niedostępny, a jednocześnie, jeżeli już się pojawiał, to był w bardzo zastanawiającej mnie cenie, ponieważ kosztował mniej więcej w granicach stówki, powyżej stówki, do stu pięćdziesięciu mniej więcej. Dlatego bardzo mnie to zastanawiało. Nie podejrzewałem, że sklepy sprzedają, że tak powiem, podróby, ponieważ patrzyłem to na legitnych sklepach. Bardziej zastanawiało mnie to, z czego ta cena może wynikać, ponieważ ja rozumiem, że sklepy online sprzedają taniej zapachy, ale porównywałem sobie inne pozycje z tymi pozycjami z flagowych perfumerii, takich jak Sephora czy Douglas, innych zapachów i ta cena już nie była aż tak niska. Czyli dajmy na to, jeżeli jakiś zapach w Sephorze i w Douglasie kosztował mniej więcej właśnie, przyjmijmy te pięćset złotych, to na Notino, czy tam na Glamour, czy na El Nino i tak dalej, i tak dalej, kosztował w granicach czterystu złotych, trzystu pięćdziesięciu, no mniej więcej jakoś tak, że było taniej, ale nie aż tak tanio, że tu kosztuje coś pięćset, a na innych stronach tylko stówkę. Więc dla mnie było to zastanawiające. Zastanawiałem się, czym może być to spowodowane i jak tylko pojawił się towar z powrotem, co nie sądziłem, że się wydarzy, ponieważ znając moje szczęście, nie sądziłem, że jeszcze kiedykolwiek uda mi się ponownie zakupić ten zapach, ponieważ witajcie w moim świecie, zawsze kiedy ja chcę coś kupić, to albo czegoś nie ma, albo zbyt długo się zastanawiam i to drożeje, więc to jest jakby mój świat, witajcie, zapraszam, jeżeli też tak macie. W końcu udało mi się upolować zapach. Dosłownie kupiłem go za równe sto pięć złotych i potestowałem już go trochę i jestem w stanie Wam co nieco na ten temat powiedzieć. Więc jeżeli dotarliście w tym długim wstępie do tego momentu, jeżeli Was to interesuje, czy zapachy są podobne, czy podobnie się utrzymują, jak to jest z ich jakością, to zachęcam, aby zostać do dalszej części filmu. Przede wszystkim pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda. Pewnie ci, co mnie śledzą, już wiedzą, jak wygląda butelka Bentley for Men Absolute. Natomiast tu mam moją butelkę, która już jest dosłownie na wykończeniu.
I tu mam kartonik. Pokażę Wam oczywiście z bliska, jak ten kartonik wygląda. I jeszcze raz z bliska butelkę. Karton jest totalnie w moim stylu. Czerń i połyskujące złoto. Także moim zdaniem wygląda bardzo elegancko, bardzo przyzwoicie przede wszystkim. Z tyłu oczywiście najważniejsze informacje na temat zapachu. No i jak wygląda on w środku. Butelka jest klasyczna, prosta, czarna, szklana z metalową górą, korek w kształcie opony. Moim zdaniem wygląda to jak po prostu opona. Nie wiem, czy będziecie to w stanie zobaczyć. U góry napis Bentley. Tutaj mamy tą klasyczną czcionkę. Flakon jest tak samo jak w zapachu, który mogliście już zobaczyć, Bentley for Men Intense. No dobrze, no to taka krótka historia w ogóle tego zapachu. Jak wiecie, był kiedyś taki zapach Gucci Pour Homme, proszę bardzo, zapach bardzo lubiany, bardzo pożądany, bardzo taki enigmatyczny, już można powiedzieć kultowy, ponieważ ten zapach został wycofany bezpowrotnie. Niestety nie jest dostępny, jest jeszcze na jakichś aukcjach za bardzo duże pieniądze. Długo ludzie poszukiwali tego zapachu i myślę, że jeszcze bardzo dużo ludzi nie wie, że właśnie Bentley for Men Absolute jest jego godnym następcą, dlatego że chociażby twórcą tego zapachu, zapachu Bentleya, jest oto ten pan. Proszę bardzo, Wam go tu wyświetlę, ponieważ nie chcę tutaj połamać sobie języka. I tak jak ten pan stworzył zapach Gucci Pour Homme, tak samo stworzył również ten zapach Bentley for Men Absolute. Jest on oczywiście minimalnie inny niż Gucci Pour Homme, natomiast wąchając ten zapach jesteśmy w stanie od razu sobie ten zapach skojarzyć, jeżeli znacie Gucci Pour Homme, z tym właśnie oto zapachem. Jest jeszcze jeden zapach podobny do tego zapachu Gucci. Z tego co pamiętam, była to marka Comme des Garçons. Możecie oczywiście obczaić. Ja nie znam tego zapachu akurat, nie wiem, na ile on będzie podobny, ale według Fragrantyki jest. Miałem kiedyś Gucci Pour Homme za jego świetnych czasów. Małą buteleczkę, bo małą, ale miałem. Jestem w stanie potwierdzić, że to są zapachy zbliżone do siebie, ponieważ i tamten miałem, i mam teraz ten. Przytoczę Wam na szybko nuty. W nucie głowy znajdziemy różowy pieprz oraz imbir. W nucie serca znajdziemy olibanum, papirus oraz drzewo sandałowe. W nucie bazy natomiast cedr atlaski, ud, bursztyn oraz mech. Jak widzicie, ud wcale nie jest taki straszny, ponieważ znajdziemy go również, można powiedzieć, w mainstreamowych zapachach. Jest on zupełnie inaczej podany, w mniejszej ilości, bardziej do tego, żeby nadać charakteru, niż żeby wybijał się na pierwszy plan, jak to jest z reguły w arabskich zapachach. No dobrze, moi drodzy, omawiając ten zapach, jest to zapach na pewno bardzo elegancki, bardzo taki klasyczny, bardzo taki męski, drzewny, aromatyczny, kadzidlany.
Turbo elegancki, bardzo wyjściowy, garniturowy, na wyjątkowe okazje, śluby, ważne spotkania, ważne kontrakty, jeżeli idziemy podpisywać. Jeśli już bym miał go jakoś tak uszeregować, usystematyzować, choć wiecie, że ja bardzo tego nie lubię, są to perfumy takie typowo męskie. Bardzo takie konkretne, bardzo takie, można powiedzieć, dla takiego stanowczego mężczyzny, mocno stąpającego po ziemi. Natomiast jak wiecie, ja nie lubię takich przynależności zapachowych. Jeżeli są panie, które lubią tego typu zapachy właśnie drzewne, kadzidlane, z nutą taką bardziej agresywną, a jednocześnie turboelegancką, to myślę, że również będzie to zapach dla Was. Ja w tym zapachu najbardziej wyczuwam olibanum, drzewo sandałowe oraz agar. Cedr również gdzieś tam się podbija, natomiast są to główne nuty, które ja wyczuwam w tym zapachu. Tego różowego pieprzu raczej go nie wyczuwam. Różowy pieprz w zapachach jest tylko po to, żeby nadać troszeczkę w tej nucie głowy takiej pikanterii, troszeczkę bardziej takiej głębi już na samym wstępie, natomiast nie jest on jakoś tam super mocno wyczuwalny. No dobrze, moi drodzy, odpowiemy teraz sobie na to najważniejsze pytanie. Czy zapach, który kosztował pięćset złotych, czy zapach, który kosztował sto złotych, są sobie równe. Na samym początku, po rozpyleniu, rozpylałem sobie oczywiście na dłoniach i chodziłem z tym zapachem jak najdłużej się dało, żeby jak najbardziej rzetelnie odzwierciedlić to, co tu się dzieje. I muszę Wam powiedzieć, że na samym początku, po rozpyleniu, zapachy są identyczne. Pachną tak samo, z taką samą mocą, z taką samą intensywnością, z taką samą głębią. Jakby ktoś mi dał do rozróżnienia, kompletnie nie byłbym w stanie rozróżnić, gdzie jest który. Bardzo zbliżone są do siebie i tak dosyć długo się to utrzymuje, przez jakieś pierwsze dwie trzy godziny. Resztką mojego zapachu psikałem się również do pracy i spokojnie, spokojnie jakieś dziewięć, dziewięć i pół godzin był ze mną i był wyczuwalny, ponieważ no, pracujemy osiem godzin, ale jeszcze trzeba dojechać, wrócić, więc myślę, że tą godzinę spokojnie można doliczyć, czyli z jakieś dziewięć godzin spokojnie zapach ze mną został. Mimo że nie jest aż tak ogoniasty, to te składniki sprawiają, że zapach jakby cały czas emanuje, cały czas gdzieś go w powietrzu czuć. Jest bardzo taki fajny, aromatyczny, intrygujący, trochę tajemniczy. Myślę, że dużo osób zastanawia się, co to za zapach, ponieważ sam jakbym poczuł ten zapach, to od razu bym na niego zwrócił uwagę, że jest bardzo nietypowy jak na mainstream, bardzo taki inny, niesamowity moim zdaniem. Ale powiem Wam, że po tych czterech godzinach zapach, który zakupiłem online za sto pięć złotych, powiem Wam, że mimo wszystko troszeczkę mniej pachniał. Szybciej ulatywał ze skóry. Spokojnie, nie był to jednorazowy test, testowałem to parę razy i za każdym razem zapach, który kupiłem za sto pięć złotych, pachniał krócej. Myślę, że mogłoby być to spowodowane tym, o czym kiedyś już nieraz wspominałem, że często zapachy te, które są bardzo tanie, mimo że są zapachami wycofanymi, są towarem deficytowym, to tak naprawdę cena powinna być jeszcze wyższa niż te pięćset złotych, Są sprzedawane tak tanio, czy to ze względu na to, że nie są może aż tak popularne, chociaż no na przykład Shalimar Parfum Initial, który jest moim ulubionym zapachem pudrowym od marki Guerlain, cena po wycofaniu jego tylko rosła. To nie było tak, że nagle był za sto złotych, bo już go nikt nie chciał. Cena cały czas rośnie i z reguły tak jest, że jak jest zapach jakiś deficytowy, wycofany, cena rośnie, bo po prostu ludzie pragną z powrotem tego zapachu. I teraz został przywrócony jako L'Initial, więc mam nadzieję, że kiedyś również zawita do moich zbiorów i będę mógł Wam opowiedzieć o tym niesamowitym zapachu. Natomiast wydaje mi się, że jakby te zapachy nie są do końca pierwszego sortu. Chodzi mi o to, że jest to jak najbardziej zapach oryginalny, ponieważ no myślę, że sklepy online nie pozwoliłyby sobie na to, żeby sprzedawać podróbki, a jednocześnie myślę, że coś było nie tak, jakaś wada fabryczna, może jakoś długo były przechowywane, może były źle przechowywane, może były z jakiejś perfumerii, które zakończyły swoją działalność. Ciężko mi tak naprawdę znaleźć odpowiedź na te pytania, ponieważ no, sklep raczej nie udzieli mi takich informacji, bądź będą trzymali się jakiejś konkretnej jednej swojej wersji na ten temat. Ale wydaje mi się, że przy niektórych zapachach ta cena właśnie może z tego wynikać, ponieważ jak zauważycie, nie wszystkie marki są aż tak tanie, jeśli chodzi o tą różnicę cenową. Tak jak mówiłem, różnica może być sto złotych, jeżeli zapach kosztuje pięćset złotych, sto, sto pięćdziesiąt to jest maks. Natomiast jeżeli mamy aż tak dużą różnicę, to coś musi być nie tak. Tym bardziej, że producent nawet na swojej stronie sprzedaje te zapachy tak, jak były dostępne w Sephorze czy Douglasie. Więc to też jakby producent, wiadomo, też chce zarobić, ale też moim zdaniem producent sugeruje tą cenę detaliczną, po jakiej chciałby, żeby były sprzedawane te zapachy. Wiadomo też, że to w jakimś stopniu rzutuje na luksusowość danej marki, na jej jakby prestiż, prawda? Dlatego też w jakimś stopniu ja tak podchodzę z dystansem do tego. Oczywiście nie wiem, na ile to jest prawda, ale właśnie firmy, które sprzedają online, nie wszystkie oczywiście, wydaje mi się, że niektóre firmy po prostu skupują jakieś zapachy, czy te właśnie drugiego sortu, tego czy są bardziej wadliwe, może opakowanie, może coś jest mniej szczelne. Wiadomo, no takie zapachy szkoda, żeby szły od razu do odrzutu. Myślę, że są to zapachy, które są kupowane po dużo niższej cenie i sprzedawane wtedy po niskiej cenie, no bo jakby z czegoś to wynika. Wiadomo, nie wszystko takie jest. Wiem, że zaraz ktoś może się oburzyć, że no ja kupuję i wszystko jest dobrze i mi się wydaje, że wszystko pachnie długo. No powiem Wam, że no z Bentleyami no niestety, ale tak nie jest, bo mam i ten zapach, który był dostępny w Douglasie i mam ten zapach, który kupiłem online. Czy żałuję, że go kupiłem? Oczywiście, że nie, ponieważ mój zapach się kończy i już bym go nigdzie nie kupił, nigdzie go nie ma, więc mimo wszystko i tak czy siak bardzo się cieszę, że ten zapach do mnie trafił. To nie jest też tak, że on No konkretnie się długo nie trzyma, że nie wiem, o połowę ten czas się zmniejsza, ale w momencie, kiedy ja wychodzę już z pracy, no ten zapach praktycznie na skórze w ogóle nie jest już wyczuwalny. No więc minimalny spadek tej jakości ja wyczuwam w tym zapachu. Ale oczywiście jest to sto procent autentyczny, sto procent tak samo pachnie, przynajmniej przez połowę tego czasu no, pachnie naprawdę identyko, no, no nic nie można się tu przyczepić. Natomiast zauważam różnicę w trwałości tego zapachu, w jej intensywności przede wszystkim. Nie sądzę, żeby była reformulacja tego zapachu, dlatego że ten zapach pojawił się i zaraz od razu uciekł z rynku, więc wydaje mi się, że to nie jest wina jakiejś reformulacji, tylko myślę, że po prostu słabszej jakości danej partii. Ciężko mi to określić, ale no niestety takie odczucia tutaj mam. Ale kompletnie się tym nie zrażajcie, ponieważ ja uważam, że i tak czy siak za stówkę, czy nawet za te sto pięćdziesiąt złotych ten zapach jest jak najbardziej warto kupić. Tego poprzedniego Bentleya For Men Intense również kupiłem za sto złotych. Ten zapach również w Douglasie kosztował czterysta złotych. Był trochę tańszy niż Bentley For Men Absolute. Testowałem zapach For Men Intense i również się bardzo ładnie utrzymuje. Ja mimo wszystko, mając styk z perfumami w perfumerii, widzę delikatną różnicę w tym wszystkim. Wiadomo, nie każdy to zauważy. Jeżeli już ktoś siedział w tym dosyć długo i miał cały czas z tym styczność, to myślę, że takie niuanse jest w stanie wyhaczyć. Nie są to rzucające się w oczy, nie są to drażniące niuanse, że no naprawdę zapach jest do odrzutu. Absolutnie nie. Nawet też czytałem opinie na niektórych sklepach internetowych na temat tego zapachu i przeczytałem parę takich opinii, które jednoznacznie świadczyły o tym, że wszystko fajnie, super, ale zapach mógł być bardziej trwały. Nie do końca rozumiałem tego typu komentarze, dlatego że ja ze swoim Bentleyem nigdy nie miałem tego problemu. I nie wiedziałem też, w jakim stopniu i dlaczego ludzie tak piszą. Czy faktycznie może coś jest nie tak z tymi zapachami. Kupiłem, przekonałem się i stwierdzam, że coś może w tym być, natomiast też nie dajmy się zwariować, ponieważ ludziom wydaje się, że jak kupią jakiś droższy zapach, bądź po prostu jakiś taki fancy zapach, to że ma już się trzymać dwanaście godzin albo najlepiej dwadzieścia cztery, jeszcze się nie myć, żeby jeszcze dalej było czuć. Są zapachy, które po prostu krócej się utrzymują i można się dopsikiwać w ciągu dnia. Po to ten zapach jest, żeby odświeżać go. Porównując obydwa Bentleye, to jednak muszę wydać ten werdykt, że Bentley, który miałem w stacjonarnej perfumerii, pachnie dłużej niż Bentley kupiony online za sto pięć złotych. Taka jest moja konkluzja, przetestowałem to na własnej skórze i jestem w stanie Wam wydać taki werdykt. Czy opłaca się go kupić? Powtórzę jeszcze raz, że jasne, jak najbardziej, jeżeli lubicie Gucci Pour Homme, bierzcie w ciemno, nie zastanawiajcie się, ponieważ jest to przepiękny, męski zapach, który jest kadzidlany, drzewny, lekko pikantny, taki drapieżny, konkretny, także myślę, że naprawdę pozycja godna uwagi. Ja oczywiście się cieszę, że go mam, ponieważ już się obawiałem, oszczędzałem ten mój po kropelce, żeby jak najmniej go zużyć, także wydaje mi się, że jest to spoko opcja, ponieważ w końcu mam mojego Bentleya, Po raz kolejny. Teraz tak na to wpadłem, trzymając te obydwa flakony w ręku i mówiąc tutaj do Was. Ja w ogóle nie czuję różnicy, która butelka jest cięższa. Tutaj już praktycznie w ogóle nic nie ma, a tu jest cała butla. Nie bardzo jestem w stanie, która butelka jest pełna, a która pusta. Naklejki pod spodem również delikatnie się różnią. Owszem, najważniejsze informacje wszystkie są takie same, są po prostu w różnych miejscach umiejscowione na naklejce. Biały numer pod spodem również się różni. Na mojej butelce jest dłuższy, tu jest krótszy, zupełnie inaczej wygląda. Nie ujmuję im to w ich autentyczności, żebyście mnie nie, źle nie zrozumieli. Są to zapachy jak najbardziej legitne, obydwa, natomiast no, jednak naklejka się różni. Nie był to zapach, że on był dwadzieścia lat na rynku i naklejka nagle mogła się zmienić. Był to zapach, który był bardzo krótko na rynku, więc nie sądzę, żeby naklejki były zmieniane co miesiąc pod zapachami. Wydaje mi się, że tak jak mówiłem, może jest to partia na inny rynek, może jest to partia, która była bardziej wadliwa, ponieważ jak wiecie, no, w różnych krajach, nawet i na kontynentach są różne regulacje dotyczące składników i intensywności danych zapachów, więc myślę, że może te zapachy są ściągane z jakichś innych krajów, innych kontynentów, na których są zupełnie inne regulacje, dlatego różnią się i naklejką, bądź delikatnie ich intensywnością, bądź trwałością. Ciężko mi tak naprawdę ocenić, ponieważ są to wszystko domysły. Nikt tak naprawdę mi nie powie, chyba że kiedyś poznam kogoś, kto dokładnie w tym siedzi i dokładnie będzie wiedział te wszystkie smaczki, tajemnice firm, skąd niektórzy posiadają tak tanie zapachy, a jednocześnie są one oryginalne. Więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Natomiast to są takie moje spostrzeżenia na dzień dzisiejszy. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Był on dla mnie naprawdę bardzo ważny, ponieważ chciałem tu rzetelnie to przetestować i ocenić. Zapach ze stacjonarnej perfumerii utrzymuje się dłużej niż zapach kupiony u mnie online, który był za sto pięć złotych, co wcale nie ujmuje mu, że inaczej pachnie bądź źle pachnie. Pachnie super, bym powiedział, że nawet zajebiście, natomiast krócej po prostu się trzyma. Jest to świetna alternatywa dla zapachu Gucci Pour Homme, także jeżeli znacie, to po prostu kupujcie, nie ma co tutaj się rozwodzić, zapach jest świetny, cudowny i cieszę się, że ponownie uzupełniłem zbiory tego zapachu, ponieważ już się bałem, że już nigdy tego zapachu nie będę mieć ponownie. No dobrze, moi drodzy, jeżeli film się podobał, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!